Witam Was, drodzy widzowie. W tym odcinku Wam powiem o ważnym temacie i trendzie, jaki jest. Słuchajcie, zapewne większość z Was doświadczyła stanu OBE lub też świadomego snu i zapewne większość z Was słyszała o czymś takim jak wirtualna rzeczywistość, czyli taka rzeczywistość, która jest stworzona cyfrowo, jak na przykład za nałożeniem takich gogli, w której to jesteśmy dosłownie w innym świecie. I teraz trend jest taki, aby właśnie taka wirtualna rzeczywistość, no wiecie, towarzyszyła nam w życiu, no i żeby człowiek miał możliwość, wiecie, robienia tego, co chce, jak chce, kiedy chce i tak dalej. Wystarczy założyć tylko te okularki, no i jesteśmy w jakimś na przykład innym miejscu i możemy w realistyczny sposób, jakby oddziaływać na to otoczenie nawet. No i teraz, czy jest ta wirtualna rzeczywistość alternatywą dla świadomego śnienia, dla OBE? Odpowiedź powinna być oczywista dla wszystkich, którzy już chociaż raz mieli doświadczenie świadomego śnienia lub też wyjścia z ciała. Jeżeli ktoś doświadczył tego na własnej skórze, z pełną świadomością, no to wie doskonale, że nic, absolutnie nic nie jest w stanie zastąpić tego doświadczenia. Żadna wirtualna rzeczywistość, choćby była w super jakości fotograficzno jakiejkolwiek innej, nie jest w stanie nam tego oddać. I co jest najciekawsze w doświadczeniach właśnie z OBE? To, że my jesteśmy odpowiedzialni za to doświadczenie. To, że dotyczy to nas bezpośrednio, a nie okularków, które mają wgraną konkretną, wiecie, konkretny program, który my sobie wybieramy. No nie. Więc z samego tego faktu już tutaj wiąże się to z niezrozumieniem, ponieważ niektórzy idą na łatwiznę i myślą sobie, ja sobie będę miał taką alternatywną, wirtualną rzeczywistość i nie muszę wtedy doświadczać OBE, które, jak wiemy, kosztuje mnie tyle wysiłku, treningu i zabiegów, aby w ogóle je uzyskać. No ale to jest sprzeczne z całą ideą rozwijania własnej świadomości. Ja nie twierdzę, że nie można korzystać z takiej wirtualnej rzeczywistości, natomiast twierdzę, że ta wirtualna rzeczywistość nie jest w stanie zastąpić nam doświadczenia, które mamy poza ciałem. No to fizyczne oczywiście rzecz jasna też jest niezastąpione.
Natomiast nie jest w stanie nam tego zastąpić i w żaden sposób nie można jej powiązać, że to jest coś podobnego, że wiecie, że wiesz, tu mogę latać sobie w tej rzeczywistości, tam mogę latać, to jest zupełnie coś innego. I dlatego zwróćcie uwagę, jak też ludzie podchodzą do tego. Jeżeli ktoś na przykład jest podjarany taką wirtualną rzeczywistością, ale jeżeli słyszy o świadomym śnieniu i go to nie kręci, no to wiemy o tym, że on nie czuje wewnętrznej potrzeby do samorozwoju, takiego, wiecie, naprawdę prawdziwego, głębokiego. No i jak wiemy, technologia idzie do przodu, trendy są takie, a nie inne. No i się okazuje, że niebawem będą już takie, wiecie, <laughs> rzeczy, że wydawać by się mogło, będą atrakcyjne, będą mogły konkurować ze świadomym śnieniem, ale nie, absolutnie nie. Ktoś, kto wie, czym jest świadome śnienie, nie jest w stanie wejść w żadną iluzję, która będzie powodować, że on będzie się czuł wolny, będzie się czuł bardziej, wiecie, świadomy i tak dalej, i tak dalej. I wspominam o tym temacie, ponieważ to jest temat bardzo ważny, żeby zrozumieć w ogóle całe te świadome śnienie, te wyjścia z ciała, żeby to pojąć na głębokim poziomie osobistego doświadczenia i aby żyć tymi doświadczeniami. Czy nam się udaje, czy nam się nie udaje, ale po prostu to jest nasze życie i trzeba do tego właśnie tego podejścia. No i cóż wam powiem, jeżeli będziecie mieli super głębokie doświadczenia, których nikt wam nie odbierze, oj, i pamiętajcie, ta wartość tych doświadczeń właśnie też między innymi polega na tym, że nikt nie jest w stanie tego powtórzyć. Waszego świadomego snu nie da się powtórzyć. Nikt inny nie będzie miał dokładnie takiego świadomego śnienia jak wy, takiego wyjścia z ciała jak wy. Natomiast wy w wirtualnej rzeczywistości po założeniu okularków, które <laughs> generują nam na przykład las, to ten las będzie prawdopodobnie dla wszystkich użytkowników taki sam. Więc z samego tego faktu lepiej mieć coś swojego. Bo pamiętajcie, jest taka sentencja, <laughs> jeżeli podążamy za uwagą mas, to jesteśmy w kiepskim położeniu. Pozdrawiam serdecznie i życzę Wam przyjemnych, wspaniałych doświadczeń. Cześć!